Witam serdecznie w pierwszym filmiku z serii, w której będę pokazywał mój postęp prac nad skryptem serwera Mrucznik-RP. W tym filmiku chciałbym Wam pokazać system pożarów, który będzie działał na zasadzie losowej, czyli raz na jakiś czas będzie gdzieś w Los Santos pojawiał się pożar. LSFD będzie otrzymywało informacje o pożarze, no i będą musieli się tam udać i ugasić pożar. Także czekamy na pierwszy pożar. Ja już sobie wezmę duty i czekamy na pożar. Udam się już do garażu może. Jest pożar. Uwaga, wybuchł pożar. Miejsce pożaru dom jednorodzinny Islewood. Przyczyna pożaru wybuch kuchenki gazowej. Zgłosił przechodzień. Udaj się na miejsce. No to odpalamy wóz strażacki. Pożar można gasić zarówno gaśnicą, jak i wozem strażackim. Udajemy się na miejsce. Dom jednorodzinny Islewood. Filmiki z tej serii będą pojawiały się co jakiś czas na moim kanale. Także będziecie mogli na bieżąco obserwować nowości, które zamierzam wprowadzić. Mam nadzieję, że ten system pożarów już niedługo pojawi się na serwerze. Ok, to chyba będzie któryś z tych domów. Jest pożar. Ok, no to zaczynamy gasić pożar. Zaczniemy od gaszenia dachu. Tak jak mówiłem, pożar można gasić zarówno gaśnicą, jak i pojazdem strażackim, tak jak ja to robię w ten sposób właśnie teraz. No, dosyć mocno rozprzestrzenił się ten pożar. Zobaczcie na ten dym. Wiadomo, im więcej pojazdów, tym szybciej można ten pożar ugasić.
Ok, ja ten jeden ogień sobie ugaszę gaśnicą. Pyk. I gasimy. Ugaszone. Także można uznać, że pożar został ugaszony. Jeszcze tu para z dymem się unoszą do góry. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Niebawem, mam nadzieję, ukażą się kolejne nowości na moim kanale. Jeżeli macie jakieś propozycje, czy do tego systemu, czy do innych systemów, nowości, piszcie w komentarzach. No to cześć!